Zawsze stosowaliśmy wysokie standardy w zakresie epidemiologii, ochrony przed zakażeniami między pacjentami czy między pacjentami a pracownikami. W sytuacji epidemii myśmy te procedury dopracowali, zwiększyliśmy powiedzmy zakres, to, że używamy środków ochrony indywidualnej, fartuchy, przyłbice, rękawiczki, maski różnego rodzaju, to dla Państwa jest rzeczą oczywistą. Stosujemy różnego rodzaju środki do dezynfekcji powierzchni płaskich, podłóg. To też jest rzecz, która funkcjonowała. Oczywiście, że w sytuacji epidemii ten standard i alert epidemiologiczny jest większy i tych środków zużywamy zdecydowanie, zdecydowanie więcej.
Pojawiły się też nowe urządzenia, które mają jeszcze wzmóc ten reżim sanitarny.
Epidemia, jak Państwo wiecie, ma dość dramatyczny i długofalowy, powiedzmy, przebieg. My powróciliśmy do pewnych starych, powiedzmy, rozwiązań, chociażby lamp bakteriobójczych, które dawniej były w tak zwanym systemie otwartym, czyli bezpośrednie naświetlenie przez lampy U V C, których skuteczność była zawsze bardzo wysoka. W chwili obecnej zastosowaliśmy takie innego rodzaju rozwiązania, ale również powszechnie znane, czyli lampy U V C bakteriobójcze w układzie zamkniętym. Lampa w układzie zamkniętym działając pozwala na filtrowanie, dezynfekcję pomieszczenia w dużym procencie skuteczności, bo parametry przepływu są tak dobrane i tak moc lampy jest dobrana, że uzyskuje się ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent skuteczności przy niwelacji bakterii, grzybów, wirusów, w tym wirusa COVID dziewiętnaście.
Lampy w układzie zamkniętym znajdują zastosowanie zarówno w tej strefie gabinetów, jak i w strefie otwartej dla pacjentów, którzy tutaj przychodzą.
To, co jest pewną innowacją w zakresie zastosowania tych lamp, to jest skala, na którą myśmy to wprowadzili. Wszystkie pomieszczenia, gdzie są udzielane świadczenia medyczne, tam gdzie jest personel medyczny, jak i również personel rejestracji, również szatnie, części socjalne, tam gdzie przebywają nasi pracownicy, posiadają takie lampy i one pracują w układzie ciągłym. Poczekalnie część już mamy wyposażone, ze względu na to, że tych obiektów i przestrzeni jest, jest tak dużo, całe przedsięwzięcie nie jest przedsięwzięciem jednostkowym, tylko raczej hurtowym. Czekamy na kolejną dostawę lamp i będziemy poszczególne poczekalnie również zabezpieczać, tak żeby takie same warunki bezpieczeństwa jak dla pracowników stworzyć również dla pacjentów. Trzeba mieć świadomość, że jednej rzeczy, nie ma idealnych systemów, nie ma stuprocentowych systemów zabezpieczeń, ale z naszego punktu widzenia ta forma na tą skalę na pewno to ryzyko transmisji wirusa na terenie naszych placówek zmniejsza.